Cześć, tu Rafał Rozalski z RR Photo. W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam edycję zdjęcia panoramicznego, które stworzyliśmy w poprzednim odcinku. To zdjęcie było zrobione z 10 pionowych kadrów, połączone w Lightroom 6, nowym narzędziem do tworzenia panoram. I w dzisiejszym filmie zajmiemy się edycją właśnie tego zdjęcia w programie Lightroom 6. Zapraszam. Jesteśmy teraz już w panelu Develop i możemy przystąpić do edycji naszego zdjęcia. Najpierw bym się skupił na przycięciu naszych boków, tak aby dopasować do kadru, żeby jak najlepiej wyglądało to zdjęcie. Przejdźmy tutaj do narzędzia, gdzie możemy kropować. Następnie wyłączę tutaj kłódkę, aby dopasować sobie samemu brzegi. Zobaczmy na razie tak. I zobaczmy z prawej strony, jak to wygląda. Tu jeszcze trochę może niżej. Zatwierdzam, wciskając Done. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest całkiem nieźle. Może spróbuję jeszcze pozbyć się tych dwóch chmur tutaj u góry. Zejść trochę niżej. Bo zdecydowanie troszkę lepiej to wygląda. Spróbuję tylko tak trochę jeszcze wyżej dojść, a tę część mogę za chwilę właśnie tutaj tak naprawdę usunąć i zatwierdzam. W tej chwili pierwszą rzeczą, jaką nam się rzuca w oczy, to ciemniejsze niebo w środkowej części naszego zdjęcia, a tutaj mamy jaśniejsze brzegi. I teraz by trzeba było właśnie przyciemnić te brzegi. Użyję do tego filtra gradialnego, tego owalnego. Tutaj klikam, przeciągam. Spróbuję to na razie z exposure tak troszeczkę i dodam kontrastu. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj muszę pamiętać o tym, żeby za ciemno mi się nie robiło tutaj w tym przejściu. I utworzę nowy z tej strony. I również troszeczkę przyciemnię i dodam kontrastu. Tak, aby kontrolując właśnie tutaj połączenie, żeby za bardzo nie było, gdzie jest ta część ciemna już nachodzi, żeby za ciemno nie było. I teraz jeszcze tutaj spróbuję może przesunąć trochę i rozjaśnię, użyję nowego filtra i rozjaśnię trochę tą część tutaj centralną.
Zatwierdzę. Zobaczmy, jak wyglądało przed. Lewy ukośnik, prawy ukośnik. Z lewej strony całkiem nieźle już to wygląda, a z prawej strony mi się wydaje, że jest troszeczkę za ciemno i warto by było poprawić. Spróbujmy zejść z kontrastu. Zatwierdzę. Przed, po. No, trochę jeszcze można przesunąć, spróbować przesunąć w prawo. Bo tak trochę tutaj nachodzi na tą część, która jest ta ciemniejsza. Teraz zatwierdźmy i sprawdźmy. W porządku, tak bym zostawił. Teraz w tej edycji skupiłbym się, aby to zdjęcie przekonwertować do czarno-białego i tutaj wcisnę u góry w prawym panelu Black and White. I teraz przejdę niżej tutaj, gdzie mam ten panel od Black and White. I będę w tej chwili tak naprawdę bawił się kolorami. Użyję czerwony. Zobaczmy, czy gdzieś go widać. Tutaj nie ma go tak naprawdę. Zobaczmy pomarańczowy. Jest tutaj, robi się troszeczkę jaśniej i ciemniej, więc zrobię tutaj, aby było trochę jaśniej. Następnie żółty. Żółty kolor rozjaśnia i przyciemnia, też rozjaśnię sobie tutaj. Następnie zielony. Tutaj jest w tej części, można zaobserwować, robi się ciemniej i jaśniej. Również zostawię jaśniejsze. Następnie aqua. Zobaczmy, to trochę na niebie przyciemnia i rozjaśnia. Następnie niebieski. Niebieski to jest do całego nieba i tutaj sobie zostawię właśnie dosyć ciemne to niebo, takie dramatyczne. Bardzo fajnie to wygląda. Następnie purple. Zobaczmy. Również na niebie. No, niech mniej więcej będzie tak, jak było. Magenta tutaj nie widać. I teraz po takiej konwersji przejdę do góry, do panelu Basic, gdzie dodam troszeczkę cienia. Tutaj raczej zdejmę z tych ciemnych miejsc shadows, po prostu żeby uwidocznić ten cień. OK. Następnie highlights trochę przyciemnię. I teraz wciskając Alt na swojej klawiaturze użyję suwaka White, dosuwając po prostu tutaj histogram do prawej, patrząc, kiedy mi się pojawia pierwsze przepalenie. Jak widzicie, wciskając z Altem, przesuwając, pojawia się pierwsze przepalenie od razu.
Zobaczmy, niech to będzie tak, sprawdźmy, jak to wygląda. Jest może trochę za dużo, to ja zostawię to tak na 25, 6, no niech zostanie tak jak jest. I w tej chwili zrobię to samo, wciskając Alt na klawiaturze i będę w lewą stronę przesuwał suwak od blacks, czyli od ciemnych rzeczy. I kiedy będą mi się pojawiać jakieś informacje tutaj, to znaczy, że to miejsce już jest niedoświetlone. Ok, zobaczmy, jak to wygląda. Jest trochę może za ciemno, jeszcze nie dodałem kontrastu tutaj, ale uważam, że wygląda to całkiem nieźle. Tak mamy było przed, tak było zdjęcie kolorowe, teraz jest po. Następnie dodam trochę kontrastu i clarity. Możemy tutaj jeszcze dodać filtr gradialny, ten owalny, i troszeczkę spróbować jeszcze z cieni wyciągnąć informacji, żeby nie było tak ciemno w tym miejscu. I jeszcze tu tam dodam lokalnie, rozjaśnię tutaj i zatwierdzam. Następnie, jeżeli chcemy, możemy troszeczkę jeszcze krzywą ruszyć w górę i w dół, dodając lekki kontrast. I jeżeli chcemy, możemy dodać lekkie zabarwienie do zdjęcia. Ja zawsze stosuję tutaj mniej więcej, żeby widzieć, jaki kolor jest. Na saturacja ile można, tak żeby był widoczny kolor. Następnie dobieram odcień, przesuwając hue. I powiedzmy, ja bym zostawił to jest tak jak w tej chwili. To będzie takie ocieplone czarno-białe zdjęcie. Powiedzmy, niech to będzie około 5. Możemy tutaj, klikając na ten kwadracik, sprawdzić. Jest to lekko ocieplone zdjęcie, trochę zabrązowiałe takie. I teraz możemy sobie wyostrzyć to nasze zdjęcie i dodać troszeczkę jeszcze, żeby zredukować tutaj szum na tym zdjęciu. I to by było tutaj tyle. Winiety tutaj nie będę dodawał. Tak by to wyglądało. Następnie możemy nasze zdjęcie po prostu zapisać. Przejdźmy do biblioteki i eksportuję. I tutaj już mam wszystkie ustawienia, gdzie chciałbym zapisać to zdjęcie. Eksportuję. Mam nadzieję, że podobało Wam się. To była dosyć taka szybka konwersja i edycja tego zdjęcia, ale uważam, że całkiem nieźle to wszystko wyszło. Można by było popracować jeszcze nad kilkoma detalami. Tutaj, gdzieś tutaj można by było to usunąć, ale to już można się pobawić później. To zbyt dużo czasu zajmuje, a tutaj wszystko tak naprawdę wygląda świetnie. Dziękuję i zapraszam.